Zapytacie się mnie, co ja robię na takiej wysokiej wieży? Ano, powiem wam, że rozwiązuję zagadkę, tylko muszę być cicho. Słuchajcie, u nas we wiosce, to znaczy u mojego brata, bo jestem u niego, zobaczcie, to jest jego dom właśnie. I a propos tam, o, moje zdjęcie jest z Instagrama na dole, a tam jest Smileslowa zdjęcie, ale dobra, mało ważne o tym, słuchajcie, rozwiązuję tutaj zagadkę, a mianowicie chodzi o villagerów. Oni są jacyś dziwni i co chwilę znikają. Jakiś Janek zniknął, jakiś Stanisław i, i, jak, i jakiś dwóch innych, ale ja już ich nie znam, tylko Smileslow i powiedział mi, żebym rozwiązał tą zagadkę jak najszybciej, bo coraz więcej villagerów znika, więc się patrzymy, a wy widzowie zostawcie łapeczkę do góry, rozglądajcie się razem ze mną, będzie super, może coś znajdziemy, także węszymy. Czujecie coś? Bo ja nie, jest pełno villagerów, ale nic podejrzanego nie ma widać, chyba że ten ma czerwone oczy, widzę, widzę, tamten idzie poza wioskę, panie, panie, wracaj. Ej, yy, co się stało? Ej, wpadł, wpadł, co jest grane, wpadł do środka! Houston, Houston, mamy, mamy, mamy coś, mamy coś, zobaczcie, co tam się dzieje. Ej, yy, jakby, jakby ten villager próbował się stamtąd wydostać? Nie, ej, trawa zarasta, czy wy to widzicie? Trawa tam zarosła. Eee, ja, ja, ja się boję, ja tam nie idę, nie, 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 nie ma opcji, nie ma opcji. Ja tu zostaję, ja jestem tu bezpieczny. Co tam się stało? Villager gdzieś wpadł do środka i nagle yy, po dziurze nic nie zostało. Jest sama trawa taka jak była. Ej, dziwna sytuacja, nawet villagerowie pouciekali, ale nic nie mówią. Cicho jest, jakby o tym wiedzieli. Może wiecie co? Może ja tam pójdę i to sprawdzę. Dobra, ja tu schodzę sobie z tej wieżyczki, idziemy, bo musimy to sprawdzić, co tam na nas czeka. Także schodzimy sobie z tej wieży. O, tu jakiś villager przyszedł. Dzień dobry, panie villagerze, proszę stąd odejść. Co ty tu masz? A, pusta skrzynia, to mnie nie interesuje. Dobra, ja wychodzę, bo muszę zobaczyć, co jest w tej dziurze. W sumie zamurowanej dziurze, nie wiem, to pod trawą jest, czy jak to działa? A ci villagerowie się na mnie patrzą. Tak jest, nie patrzcie na mnie, bo zaraz, no właśnie, dobra. No to idziemy sobie powoli tutaj, ale zanim tam dojdę i zanim rozwiążę tą zagadkę, to widzowie nie zapomnijcie zostawić subskrybera takiego czerwonego, małego, jaki wam się wyświetla na dole. Dobijamy trzysta tysięcy, także klikajcie wszyscy, ja sobie sprawdzę, kto kliknął, a kto nie. A my, villager, e, chodź, chodź za mną, villager. Idziemy tutaj rozwiązać pułapkę. Poczekajcie, ten villager gdzieś tutaj wpadł, muszę uważać, bo nie wiem, nie wiem, co to była za pułapka. Poczekajcie, czy on na pewno w tą stronę szedł? Chyba tak, wydaje mi się, że tak, także wchodzimy, idziemy dalej. Gdzie to było? Halo? Czy tutaj dobrze idę? Chyba nie. Chyba coś tu jest grane. Poczekajcie, może wykopię tą trawę. Poczekajcie, gdzie to było? Halo? Wow, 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 ej, spadłem, spadłem na dół! Co jest grane? Tu są jakieś kolce, a teraz przez pajęczynę, a na dole jest lawa! O nie, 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 ja chcę stąd wyjść! Szybko, szybko, wyjść, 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 ja nie chcę tu być, jakieś patyki jeszcze złapałem i idę, pajęczyna mnie jeszcze trzyma, nie mogę się ruszyć, widzowie, pomóżcie mi, lecę prosto na lawę!
Będę miał duży problem, jak tam spadnę, bo ja, ja jak padnę, to nie wiem, gdzie się odrodzę. Halo, pajęczyno, wypuść mnie, wypuść, wypuść, nie, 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 nie. Jeszcze wpadnę zaraz do tej lawy, widzowie, ja się żegnam z wami, do, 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 do później, na razie, mam nadzieję, że fajnie mi się oglądało, no, trzymajcie się, he. Wow, wow, ej. Spa spadłem, spadłem przez lawę i, i przez zielone coś, co jest grane, jak, jak, jak ja przeżyłem? To, co, co to była za pułapka? Ej, co się ze mną stało? Panie, ja przez jakąś lawę, przez jakąś substancję przeszedłem i, i, i jakby, nie wiem, to jakaś pułapka dla, dla, yy, nie, nie rozumiem tego, to jest pułapka dla villagerów? Może tutaj tego Stanisława i tych czterech innych znajdę, w sumie to już pięciu, bo jeden normalnie e, wy, ten, e, przy mnie spadł, widzieliście sami. Dobra, no to idziemy, mamy, mamy tutaj jakieś tory zasilające i tutaj, wow, wow, ej, jakie kolce, jak one mocno kują. Dobra, i tutaj mamy jeszcze skrzynię z wagonikami. Dobra, to chyba będziemy musieli jechać po tych torach, także ja kładę sobie, wow, ej, nie, nie, nie w tamtą stronę, jedziemy w tamtą stronę, gazu, nie, nie, nie dam rady. Dobra, źle, oła, jak to bije mocno. Dobra, muszę w drugą stronę wagonik położyć, tak żeby jechać. Dobra, tutaj wsiadamy, no i jedziemy. Gazu, Sebek, gazu, jadę, jadę, jadę po torach, zobaczcie jak szybko. Łota jojta, ciekawe czy znajdę tych villagerów. Muszę odnaleźć tą e, pułapkę. Wow, lecę, le, le, ej, coś się dzieje. Czemu ja się podbijam? Halo, ej, skaczę wagonikiem. Wy to widzicie? Co jest grane? Ten wagonik się zaciął. Albo na dole coś jest, coś zielonego, co mnie podbija. Dobra, schodzimy sobie i, i mnie też podbija. Wow, mogę tu wskoczyć z powrotem, zobaczcie. <laughs> Haha, ej, ale fajnie. Dobra, zeskakuję na dół. No i co? Ja chcę, ja chcę stanąć, dobra, już jestem w miejscu. Wagonik też się zatrzymał. Jak ja wysoko skaczę, co jest grane? O, teraz już nie. Dobra, e, ten slime jakiś dziwny jest. Dobra, idziemy do góry. Może tutaj ty, tych villagerów w pięciu znajdę. Miejmy taką nadzieję, że rozwiążę tą zagadkę, widzowie, a gdy ją rozwiążę, to obiecujcie mi, że zostawicie subskrypcję oraz lajkacza pod tym odcinkiem, dobra? No, no to super, dobra. To ja się postaram ją rozwiązać. W ogóle powiadomienie dostałem, mówiłem o subskrypcji i ktoś mnie zasubskrybował. Pozdrawiamy Angelikę, także pozdrawiam Angelikę, e, ktokolwiek to jest, pozdrawiamy. Dobra, a my idziemy sobie dalej. Poczekajcie, co my tutaj mamy? Są jakieś klapy, okej, no to otwórzmy je i... I są potwory, które się na mnie rzuciły! Nie, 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 nie! Spadajcie na dół, spadajcie na dół, spadajcie na dół! Muszę je rozwalić jakoś, ale nie mam żadnego mieczyka! Czekajcie, ja je muszę jakoś wpędzić tutaj, żeby one spadły. Spadajcie, spadajcie, tak, albo ja uciekam, ja uciekam! O, szybko, tu jest wyjście, tu jest wyjście! Zamykajmy to, o, i super. <laughs> ja, przy, ja wyszedłem, a one wszedły na dół, zobaczcie. Możemy teraz zamknąć to, okej. Zamykamy, zamykamy, zamykamy. Nie, wróciły się, wróciły się, dobra, jednak uciekamy, jednak uciekamy, zamknijmy to! Nie, przedostał się do mnie lawowy potwór. Szybko, uciekam, uciekam, uciekam stąd, uciekam, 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 tu jakieś kolce są, gdzie ja tu idę? A ten potwór lawowy za mną idzie, zobaczcie jak mnie goni, nie, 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 nie mogę się mu dać, ała, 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 te kolce mnie biją dosyć mocno.
Jego też, jego też muszę pod wodą. O, tu jest woda, woda, jestem pod wodą, <laughs> haha, brzydki potwór nic mi nie zrobi, nic mi nie zrobi. A ja potrzebuję powietrza, nie wiem, co tutaj się robi w ogóle. Wyjdźmy stąd, no i zobaczmy, poczekajcie, ten potwór chyba się wrócił. Nie chciał za mną wchodzić do wody, bo to był potwór lawowy, a tu jest woda, a jak wiemy, lawa wody raczej nie lubi. No, dobra, no to my przechodzimy sobie dalej. Tutaj mamy wodę i tu jest szkło, czyli przez szkło nie przejdziemy, okej, a tam jest jakieś wejście dalej, czyli musimy przepłynąć pod wodą. No to e, zaciągamy powietrza i płyniemy szybko. Płynę, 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 zdążę, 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 może, może zdążę. Powietrze się kończy, powietrze się kończy, chyba dam radę, chyba dam radę, szybko, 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 Sebek, postaraj się, dawaj, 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 i powietrze, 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 dobra, teraz wychodzę do góry, do góry, do góry. Dałem radę, dałem radę, widzowie, ale było ciężko, wow, ej, to było naprawdę hardkorowe. No dobra, a co my tutaj mamy? Jest jakiś parkour i lawa na dole. Okej, no, że ja parkury lubię, no to powinienem to przeskoczyć bez problemu. A czy tak będzie? Nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, ale się domyślam. Okej, okay, przeskakujemy dalej, przeskakujemy dalej. No i superancko, przechodzimy całą lawę bez problemu. Teraz tutaj, teraz tutaj. No i superancko przeszliśmy całą lawę. Jestem cały i zdrowy, zobaczcie. Teraz mamy kolejny, kolejne jakieś przejście do przejścia. Tutaj jest, co? Jak to jest możliwe? Ej, tu jest na dole lawa, a tu mamy lód i że ten lód się nie roztapia? Yy, bardzo dziwne. No dobra, ale mamy skrzynkę i łódki. Aha, czyli będziemy musieli przepłynąć po tym lodzie. Lód jest strasznie śliski, więc miejmy nadzieję, że damy radę bez problemu. Także zabieramy się za robotę i płyniemy, płyniemy, płyniemy. Wow, wow, jak ślisko tu jest, naprawdę bardzo, bardzo ślisko. Ale chyba dopłynę do samego końca. Oby, oby, oby mi się udało. Jest, jestem! Ale fajnie. Dobra, dałem radę przez y, cały ten dopłynąć. No to co teraz na nas czeka? Gdzie ja tutaj w ogóle dojdę? Cały czas mam jakieś parkury, nie parkury, dziwne takie rzeczy. No i wpadłem do tej pułapki, sami widzieliście, jak ona była zrobiona fajnie. No i dobra, no to przechodzimy, teraz mamy, czekajcie, a to jest coś groźniejszego. Tutaj mamy T N T, piasek i półpłytkę. Wiecie, co to oznacza? Po wejściu na tą półpłytkę te, to, to T N T normalnie spada na dół i będę musiał bardzo uważać, także musimy skakać bardzo szybko. trzy, dwa, jeden i skaczemy, skaczemy szybko, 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 szybko. To T N T za nami się zapada, a my skaczemy do samego końca, do samego końca i tak dałem radę! Jest, udało się, widzicie? To T N T spadło i teraz wystrzeliło na dole. No i dobra, co my tu dalej mamy? Kolejny parkour i lawa na dole. Także nie wpadnijmy do lawy, bo spalić to ja się dzisiaj nie chcę w ogóle. Ale nie, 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 że tylko dzisiaj, bo w ogóle nie chcę się spalić. Także spróbujmy dojść do końca, no i zobaczmy, dokąd nas ta pułapka doprowadzi. Już przeszliśmy naprawdę dużo, a teraz mamy lasery, a te lasery są naprawdę mocne, kiedyś je miałem w tajnej bazie. Dobra, przechodzimy między nimi, między nimi, tak żeby się nie uderzyć czasem o te lasery. Ej, dam radę tutaj przejść? Chyba dam radę, czekajcie. Spróbujmy, spróbujmy i przeszedłem, <laughs> ale jestem kozak.
Dobra, idziemy sobie dalej tutaj. E, panie, łatwe, slalomem mogę to przechodzić, slalomem, normalnie. Jeszcze się zawrócę, zobaczcie, w takim szybkim tempie biegam sobie między tymi laserami, jakby to były, nie wiem, zabawki co najmniej. No ale dobra, jeszcze tu się przebiegnę, widzicie? Jestem dobry w tym. A teraz wejdę specjalnie trochę w laser, zobaczę, jak mnie to mocno bije. trzy, dwa, jeden i... E, poczekajcie, jeszcze trochę. O, o tutaj, wow, wow, naprawdę jest mocny. Dobra, nie ryzykuję, nie sprawdzam tego kolejny raz. A teraz mamy jakieś igły wystające, czerwony redstone, no i na końcu są drzwi. Ciekawe, dokąd te drzwi prowadzą. O, tutaj mamy jeszcze drabinkę, okej, a dokąd to prowadzi? Do góry. A czy coś u góry jest? Poczekajcie, przejdę sobie tutaj, podskoczę, zobaczę i... Nie, tam chyba nic nie ma, no ale wejdę, wejdę po drabince, zobaczę, żadnego chyba potwora nie ma, bo już dawno by zeszedł. Wchodzimy do samego końca i mamy... A, już rozumiem! To jest taki labirynt, że z góry się patrzy na niego i możemy wtedy zobaczyć, które przejście jest dobre. Zobaczcie, to na przykład przejście po redstone'ie jest złe, to również jest złe, tutaj po prawej to jest złe, a tamto, tamto, czekajcie, dokąd to prowadzi? Prawie, to też jest złe, zobaczcie, tam trzech bloków brakuje. Dobra, a to po lewej to jest złe, to tutaj jest złe, czyli cały czas lewą stroną i tam mamy wyjście, czyli musimy iść tutaj, tędy, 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 tu na lewo, prawo, prosto, lewo, prosto, prawo, prosto, prawo, prosto i wyjdziemy do drzwi i zobaczymy, co tam będzie. Dobra, e, żebym się nie zgubił czasami, tutaj mamy te mocne, e, te kolce, które bardzo mocno biją, także uważajmy, skupmy się przechodząc przez nie. One się, o, widzicie, w ogóle wszedłem delikatnie i już miałem problem, także powolutku, delikatnie, te kolce się cały czas wysuwają, nie ukujmy się, nie padnijmy tutaj nigdzie, a my przechodzimy to dalej, delikatnie, daję radę, oby przejść do końca, obym dał radę do końca, już prawie jestem, zobaczcie, pół drogi już za mną, tu na prawo nie idziemy, dobrze, że tą kamerę sobie oddaliłem, to więcej widzę, dobra, to teraz na lewo, prościutko, prawie jestem, widzowie, cóż za emocje, możecie mi przykibicować, tak jest, kibicujcie mi normalnie w komentarzach, będę wdzięczny wam za to, także napiszcie, Sebek, dasz radę albo coś takiego, e, będę przypinał serduszka, także, także piszcie, a my dochodzimy już prawie do końca, już prawie jesteśmy, prawie, dam radę, dam radę, dam radę, oby, oby, muszę sam sobie kibicować, dawaj, dawaj Sebek, dawaj, dawaj, dasz radę, ostatnia prosta przed tobą i czy Sebek dał radę? Tak, tak, dałem radę, jest, udało się przejść cały parkour, wow, ale to było ciężkie to kolce, ale zestresowałem się normalnie, powiem wam. I mamy jakąś skrzyneczkę oraz drzwi jakieś takie wielkie, lawowe. Dobra, no to zobaczmy, co to jest za skrzyneczka. O, bronie mamy, ale fajne. A K M a normalnie tutaj, golden jakiś rewolwer. Dobra, no to co, otwieramy drzwi, zobaczymy, co tu jest.
Y, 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 ej, co to jest? Co jest grane? Zobaczcie, jakie to jest wielkie! Wow, ale to nie przejdzie przez drzwi, ale dziwne stworzenie. Okej, a tam? Tam mamy kogoś uwięzione. Ej, tam jest villager, tam jest villager. I to jeden? Nie. Ej, tam jest więcej villagerów, oni są wszyscy uwięzieni, to on, to jego sprawka. Dobra, muszę go rozwalić. A masz, a masz, ty, ty niedobry, nie wiem co to jest, jeleń czy co, ale ma dużo życia, normalnie nawalam go cały czas i go nie mogę rozwalić. Tak jest, udało się, dałem radę, pokonałem go. Zobaczcie, ej, dałem radę. Dobra, już żadnego villagera nie powinien uwięzić. I tutaj mamy zamknięte ile villagerów? Jeden, drugi, trzeci, czwarty, czterech villagerów. Ciekawe, gdzie jestem piąty, albo czterech i się zgubiło. Dobra, otwieramy. Ej, villagerowie, wychodźcie, dawajcie, dawajcie, śmiało, tutaj jesteście wolni. Ja poszukam wyjścia jakiegoś. Czy tu jest gdziekolwiek wyjście jakieś? Poczekajcie, rozejrzę się tutaj na lewo, nie ma. Tutaj na prawo także nie ma. Dobra, a może, a może w tym pomieszczeniu będzie? Poczekajcie, tutaj, ej, chyba jest jakaś dziura. Dobra, idźmy tutaj zobaczyć. Chyba że będziemy musieli się wrócić. No to powiem wam, że łatwe nie będzie, bo jest dużo, dużo tego do wracania. Ale tutaj, tutaj mamy. Villagerowie, chodźcie za mną. I są drabinki, jest wyjście, mam znalezione wyjście. Wychodzimy sobie na powierzchnię, no i jesteśmy na zewnątrz. Ej, Sebek rozwiązał kolejną zagadkę. Ale ja jestem super, super szczęśliwy, hiper szczęśliwy. Wiecie, co teraz zrobię? Teraz pójdę do mojego brata Smajslowa i mu o wszystkim opowiem, co u niego we wiosce tutaj było i z kim ja wygrałem. Widzowie, wy też możecie napisać mu w komentarzu, a ja idę do jego wioski, chyba po tym bruku dojdę jakoś. Wiecie co, ja tego nie będę przeciągał, po prostu jak będę przed jego domem, to się do was odezwę, a dla was to będzie na pstryknięcie. trzy, dwa, jeden i... Już prawie jestem, już prawie jestem, widzę na horyzoncie Smajslowa dom. O, w ogóle on tam jest, u siebie w domu, widzę go, widzę go przez szkło. Dobra, czym prędzej do niego, ciekawe, czy mi w tą opowieść całą uwierzy, ale, ale jakby nie było, jakby nie uwierzył, to słuchajcie, mam nagrane, nie? Wy wszystko widzieliście, także super. Wy też możecie mu napisać, że dałem radę, uratowałem jego wioskę sąsiadów. Weźmy do niego, zadzwońmy do drzwi. Halo, halo, Smileslow, to ja, brat swój, Sebek, to ja. O, jest Smileslow, zobaczcie. Siemano, słuchaj ty, e, mam dla ciebie rewolwer, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Słuchaj, to było wszystko u ciebie we wiosce, chodź za mną, pokażę ci coś specjalnego, chodź tutaj tędy, za mną. Znalazłem całą e, kryjówkę, odkryłem, dlaczego villagerowie znikali. Chodź ci wszystko pokażę, szybciutko idziemy do wioski villagerów, w tą stronę, w tą stronę, w tą stronę, biegnijmy, biegnijmy, szybciutko, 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 dobra, już dobiegamy. No, ja wszystko Smajslowowi pokażę, bo on mi nie uwierzy. Tak sobie przemyślałem podczas drogi, jak tu szedłem, że muszę mu to pokazać. O, i w ogóle trawa się nie zamurowała, widzicie to? Teraz poczekaj, nie wchodź tam. Ej, gdzie jesteś, Smileslow? Czekaj, czekaj, stój, stój w miejscu. Zobacz, tu jest sztuczna trawa i e, ja w nią wszedłem. Przeszedłem całą pułapkę i wiesz, co się stało? Mam już ogarnięte to wszystko tam. Mam, rozwaliłem takiego gościa i trzeba to zamurować całą ziemią. Masz może ziemię?
Dawaj ziemię tutaj zamiast tej sztucznej trawy, to trzeba zamurować, bo dalej będą tu villagerowie wpadać i będą znikać. Chociaż ja czterech czy pięciu villagerów dałem radę uwolnić, no to całym szczęściem. Dobra, rozwalmy jeszcze tutaj, jeszcze tutaj jest sztuczna trawa. Wszędzie porozwalajmy elegancko, już żaden villager tu nie wpadnie. Na całe szczęście, że ja to odkryłem, co nie? Byłem na tej wieży i to obserwowałem. Słuchaj, yy, smileslow, jakbyś mi nie wierzył, to widzowie ci wszy- o wszystkim powiedzą, co tam na dole jest. Albo jak chcesz, to sam se możesz tam wejść i to sprawdzić. Chociaż, w, w, chociaż wiesz co, lepiej tam nie wchodź, lepiej tam nie wchodź, bo jest naprawdę, naprawdę skomplikowanie tam na dole. Także co, widzowie, najważniejsze, że rozwiązałem pułapkę, cała pułapka jest rozwiązana, Smileslowowi wszystko powiedziałem, tak jak mi mówił, żebym to doszedł do tego, tak doszedłem, już żaden villager się nie zgubi, także ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, no i oczywiście zapraszam was na mój drugi kanał na YouTubie, Sebek X się nazywa, i oczywiście na mojego Instagrama, kto ma, to wbijajcie sobie, zobaczcie moje zdjęcia z prawdziwego życia, a ten odcineczek już się kończy, także co, ja się z wami żegnam, do jutra, na razie, cześć, odmeldowuję, hej!